Na przykład pan heteroseksualny, uważający się za heteroseksualnego, który ma żonę i fajny związek, ale nagle w jego snach i marzeniach erotycznych pojawiają się fantazje dotyczące seksu z innym mężczyzną. Pytanie do ciebie jako eksperta. Czy to znaczy, ja pytam jako jest gejem?
Że pan? Nie. Bo czym innym są fantazje, czym innym są preferencje, czym innym jest realizacja seksualna. Czyli sobie
To jest kompletnie nierozpoznany teren. Błagam, musimy to omówić.
powiedzieliśmy sobie wcześniej, że fantazji nie muszę realizować, że fantazje są wytworem wyobraźni, trochę jak moje sny. W snach też jest po prostu miszmasz moich doświadczeń, emocji, uczuć i tak naprawdę sny niczego nie znaczą.
I to, że w snach kogoś zabijam, wcale nie znaczy, że zabiję kogoś naprawdę albo że jestem psychopatą.
Tak. Fantazje natomiast, jeżeli są na jawie, no to bardziej możemy powiedzieć, że oddają moje potrzeby seksualne. Tylko że nawet jeżeli fantazjuję o mężczyźnie, to pytanie, czy ja bym chciał tego seksu z mężczyzną naprawdę. A nawet jeżeli bym chciał, to czy znaczy, że od razu jestem gejem? Bo odchodzimy od tego patrzenia takiego zero-jedynkowego na tożsamość seksualną. Nie ma już hetero, bi, homo. Tylko fajny jest taki ładnie pokazujący schemat osi. Po jednej stronie mamy osoby czysto heteroseksualne, po drugiej czysto homoseksualne i każda osoba może się gdzieś na tej osi znaleźć.